Udostępnianie przestrzeni roboczej użytkownikom. SAT umożliwia zarządzanie wieloma organizacjami w jednym miejscu. Jeśli obsługujesz kilka podmiotów, każdą przestrzeń roboczą możesz przypisać do konkretnego użytkownika lub zespołu. Każda przestrzeń to niezależne środowisko pracy, w którym możesz zarządzać wynikami skanów, raportami i użytkownikami danej jednostki. W panelu po lewej stronie wybierz opcję Dodaj nową przestrzeń. Podaj nazwę przestrzeni i uzupełnij dane organizacji. Następnie w sekcji Użytkownicy dodaj osobę, która ma mieć dostęp do tej przestrzeni. Wpisz jej adres e-mail i kliknij Zaproś. Użytkownik otrzyma zaproszenie na swój adres e-mail. Po jego zaakceptowaniu uzyska dostęp do przypisanej przestrzeni roboczej i będzie mógł samodzielnie zarządzać daną organizacją. Dzięki temu rozwiązaniu możesz w prosty sposób koordynować działania wielu podmiotów, zachowując porządek i bezpieczeństwo danych.